Cześć Wiedźmini i Wiedźminki, ja jestem Justinqa i w dzisiejszym odcinku wyruszamy na wyjątkową misję, by pomóc staremu weteranowi z Novigradu odnaleźć czarną perłę, którą to lata temu obiecał swojej ukochanej żonie. Czy uda nam się spełnić jego marzenie i odkryć tajemnice skrywane przez głębiny? Przekonacie się, oglądając ten odcinek. Nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji, aby być na bieżąco z kolejnymi przygodami. A teraz zapraszam do oglądania. Czarna perła. Odszukaj Nidasa w Złotym Jesiotrze. Czując zbliżającą się śmierć, ludzie starają się domknąć różnego rodzaju niezamknięte sprawy. Jedni spisują testamenty, inni spłacają długi, jeszcze inni godzą się ze skłóconą rodziną. Nidas, dziarski weteran z Novigradu, chciał załatwić dość niecodzienny sprawunek. Zdobyć czarną perłę ze Skellige, którą obiecał niegdyś swej ukochanej żonie. Będąc już w podeszłym wieku, nie dałby rady zdobyć owego rzadkiego przedmiotu samemu. Dlatego najął do pomocy Wiedźmina. Hmm. Czy to oznacza, że będziemy musieli znowu się wybrać na Skellige? Chyba tak.
Nie jest jeszcze za późno na nawrócenie.
Daj ty mi spokój z tym nawracaniem się. Coś czuję, że tak, skoro już tak było w opisie tego zadania, że
Ludzie, poratujcie, chory jestem na bidę.
każdy choruje na bidę.
Chyba zeszczałem w gacie.
Ciemność. Widzę ciemność. Ciemność widzę.
Wiedźmin? O, przychodzisz może w sprawie ogłoszenia?
Zgadza się.
Zgadza się. Szukasz towarzysza na jakąś wyprawę, tak?
Nie jakąś, tylko za morze. Widzisz, jak mnie w tysiąc dwieście czterdziestym drugim zaciągali do piechoty, obiecałem mojej kochanej Letcie, że wrócę z frontu żywy, a do tego przywiozę jej perłę ze Skellige. I to nie pierwszą lepszą, tylko czarną, najcenniejszą i najrzadszą.
O, masz fantazję.
No.
No tak, tyle, że skończyło się na słowach. Z wojenki wróciłem tamtej i następnych, ale przysięgi nie spełniłem. Nadeszła pora to zmienić, bo jak nie teraz, to kiedy? Tylko zdążyłem się w międzyczasie zestarzeć. Widzisz zresztą, sam sobie nie poradzę. Potrzebuję jakiegoś ramienia, na którym mógłbym się wesprzeć. A ramię Wiedźmina byłoby najlepsze. No, to jak będzie?
Pomysł szalony, ale ciężko odmówić mu pewnego uroku. Jeśli masz czym zapłacić, pomogę ci.
O złoto się nie martw, sporo go z różnych wojen zwiozłem.
A ja mam materialnym świecie. A ja jestem materialistą.
Spotkamy się na miejscu, przy zarwanym moście pod Arinbjorn. Stamtąd jest już tylko parę kroków do łowiska, gdzie ponoć rodzą się te czarne perły. Może być?
Może. Do zobaczenia.
Jak nie urok, to sraczka.
No, no.
Okej. To co? Na Skellige. Jesteśmy na Skellige. Gdzie ta wyspa jest? Tutaj. Pójdziemy sobie tu. Po łódź i sobie popłyniemy. No przecież stoję przy drogowskazie, czy nie? No. Prawie że, ale...
Hejże, zaczekajcie!
O. Ja?
O co chodzi?
Widzę, żeście człowiek w boju i podróżach zaprawiony, a mnie pomocy trzeba. Widzicie, niepokoję się o syna. Dom opuścił i drugi tydzień nie wraca. Zobaczycie, co z nim?
Najpierw porozmawiajmy o nagrodzie.
Dużo. Będę musiał pożyczyć od rodziny. Ale niech będzie. Nie będę przecież na synu oszczędzał.
Gdzie szukać twojego syna?
W ruinach twierdzy na wschód stąd. Poszedł tam z jakimiś łobuzami z Faroe, co ich w tawernie poznał. Nakładli mu do głowy, że tam jakieś skarby są. Mówiłem, synu, na Faroe żyją sami kłamcy. Nie zadawaj ty się z nimi. Ale on wiedział lepiej.
Po czym go poznam? To, że nie słucha się ojca, może nie wystarczyć. Dość typowe w tym wieku.
Na imię ma Olwę. Wesoły, trochę sepleni. Z wyglądu to się nie wyróżnia. Poza tym, że jak go ostatnio widziałem, miał na sobie żółtą koszulę. Piękna. Nikt takiej we wsi nie ma. Dostał ode mnie przed rokiem, na dzień rodzenia.
To powinno wystarczyć. Rozejrzę się za nim, ale nic nie obiecuję.
No dobrze.
Au!
Nie w taką pogodę się w bój ruszało.
Przepraszam, pani droga. No i jest statek. Łódka, znaczy.
Lepiej się czujecie?
Zawsze się dobrze czujemy. I płyniemy na spotkanie z Midasem na wyspie na północ od Ainbjorn. Tu jest jakiś port. Póki co to widzę same rozbite łodzie. Może tu, o. Na ten brzeg. Okej. Bandyci.
Rozkocz się! Zdechnie. Kryjcie się! Nie bać się! Nie gadaj, tylko walcz. Szybciej!
Okej. Tu coś jest wartościowego. Róg Holgera Czarnej Ręki. Dziennik złodzieja. Przeczytajmy go sobie. Jak Jary syn Knuta, po dwakroć okryłem się hańbą. Po raz pierwszy, gdy uciekłem z pola bitwy w strachu przed śmiercią. Tarcza, którą wyrzuciłem, spoczęła na dnie bagniski aż po Archnar Rok będzie świadectwem mojego tchórzostwa. Drugi raz, gdy za namową Orwa Dwie Głowy pomogłem wykraść róg Holgera Czarnej Ręki. Orn myśli, że chcę sprzedać róg przemytnikom, ale tego nie zrobię. Jeśli mam żyć jako złodziej i rabuś, wolę nie żyć wcale. Jedynie co mogę zrobić, bo by <laughs> odzyskać honor, to zwrócić róg tam, gdzie jego miejsce. Do rodowych włości. Matios, któremu Holger powierzył odzyskanie rogu, ma rodzinę niedaleko tych klifów. Mam nadzieję, że przyjedzie tu wkrótce na święto równonocy. Wtedy mógłbym oddać mu skradziony róg i poprosić, żeby wstawił się za mną u Jarla. Oby się tak stało.
No już się tak nie stanie. Bo nie żyjesz. No cóż, bywa. Ale myślę, że kwestia czasu, aż zrobimy to zadanie. Jak ja mam tu przejść, jak tu jest pełno skał? Tamtędy. A nie, tu jest ścieżka. Jest Midas.
Hej, hej, panie... Ach, dobrze, że jesteś. No to jak? Pomożesz staremu Nidasowi zdobyć czarną perłę dla żony? Wolałbym to już mieć za sobą. Strzyka mnie w kościach od tej wilgoci.
Chodźmy, tylko przygotuj się, że jeszcze ci w kościach postrzyka. W suchym miejscu perły raczej nie znajdziemy.
A no nie, ale nie takie rzeczy na wojnie przeżyłem. Pod Rozrogiem walczyliśmy po pas w bagnie i... A co będę gadał? Młodzieży historia nie interesuje. Chodź, łowisko jest niedaleko.
No to prowadź. Żona musiała się naczekać na tą perłę, skoro go teraz na stare lata wzięło.
Żwawo maszerujesz jak na swój wiek.
A żebyś mnie za młodu widział. Jednego dnia trzydzieści mil robiłem w pełnym rynsztunku.
Brawo.
To tu mówią, że jak zejść pod wodę, to zaraz widać małże. Problem w tym, że tylko niektóre skrywają perły, a czarne są już prawdziwą rzadkością. No, ale jak dość długo poszukasz, to w końcu jakąś znajdziesz.
Aha, czyli to ja mam nurkować.
No, bo widzisz, całe życie w piechocie służyłem, więc za morzem nie przepadam, a i płuca już nie te, co kiedyś. Także, no tak.
Cóż, klient nasz pan.
Urok to sraczka.
Kurczę. To sraczka, co? Tu coś, jakieś stworzenie wielkie wpłynęło niedawno. Może se jaskółkę? O, o, teraz. Mam nadzieję, że mnie tu coś nie zeżre. O, jeszcze to. A syrena. Ona mnie nie zaatakuje? A nie, a jednak mnie zaatakowała. Walczyć z syreną pod wodą. O ty.
Uszło. Okej. Ułatwiło mi to sprawę. I znowu się zgubiłam i nie wiem, gdzie są te, te perły. Eee. Nurkuj. Nurkuj! Weźmy te perły może jednak. Wtedy będę miała odhaczone, które wzięłam. O. Jest. Dobra. Wychodźmy stąd szybko. O! Dobra. Płyniemy szybciutko. Oj, za taką usługę nurkowania to powinien dopłacić jeszcze. O nie! Szybko, szybko! Jeszcze go atakują. O nie!
Pomóż! Sam, sam już długo nie wytrzymam!
Uff.
Zaraza, musiałem je zwabić tym całym pluskaniem. Wszystko w porządku?
Drasnęły mnie tu i tam, ale jak pod soden się wylizałem, to i to wytrzymam. Jak tam? Udało się?
Czarna perła, tak jak chciałeś.
Piękna i wyjątkowa, niczym moja Leta. No, jak to mawiał konetabl Natalis, zasłużyłeś na medal. Albo nawet tydzień przepustki w Zantuzie.
Zadowolę się pieniędzmi.
E, a tak, właśnie, słuchaj, głupia sprawa. Nie wziąłem ze sobą złota.
Nie próbuj mnie oszukać.
Miałbym się narazić Wiedźminowi? Jestem stary, ale nie głupi.
Nie wiem.
Spotkajmy się w Novigradzie. Wtedy ci zapłacę co do grosza. Słowo piechura.
Dobra. Okej. Okej. Wróciliśmy do Novigradu. Yy, idziemy spotkać się z Nidasem, któremu... Aleś rozgadali.
Będę miał na ciebie baczenie
Yy, któremu niedawno yy, pomogliśmy, no w sumie za niego odwaliliśmy robotę, wyłowiliśmy mu yy, czarną perłę dla jego żony. I idziemy odebrać kasę.
Geralt, Wiedźmin i poławiacz pereł, proszę. Twoje pieniądze, zasłużyłeś na nie. Bez ciebie nie dałbym rady.
Warto było?
Myślę, że tak. Letcie jest chyba miło.
No nie wygląda, żeby jednak się cieszyła.
Jak to, nie skomentowała twojego wyczynu?
Letta niczego już nie komentuje. Od dawna. Widzisz, Letta jest chora. Coś, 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 coś z głową. Zaczęło się od kłopotów z pamięcią, potem przestała poznawać ludzi, nawet mnie. A teraz, teraz już nawet nie mówi. Myślałem, że jak zobaczy tę perłę, coś się w niej obudzi, że się chociaż uśmiechnie. Wiesz, często mówiliśmy o tej głupiej obietnicy. To był taki nasz żart, tylko nasz, od lat, ale nie zadziałało.
Przykro mi.
Mnie też, mnie też. Bywaj, Geralt, szerokiej drogi.
Biedna. Demencja. Ale ważne, że próbował.
Temerczyki to tchórze. Za Pontar pouciekali zamiast ojczyzny bronić.
No, przykre jest, że nie, że tym takim małym podarunkiem, tą obietnicą przed lat nie, nie wzbudził, nie pobudził tych wspomnień u niej. Szkoda. No. Szkoda, że to zadanie tak się zakończyło. No jak widać, czasem nawet pomoc Wiedźmina nie wystarczy, by wygrać z upływającym czasem i chorobą. No cóż, takie historie przypominają, że nie każda przygoda kończy się tak, jakbyśmy tego chcieli. Dzięki za to, że byliście ze mną do końca tej misji. Zostawcie łapkę w górę, skomentujcie, jak wam się podobało i subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Do następnego. Cześć!